38 km. Wskazówka wciąż leży bez rezerwy. No i słuchajcie, rezerwa właśnie się zapaliła. Chciałem wam to pokazać. I tak jak mówię, jest to mocno denerwujące. Rezerwa się w Hondzie zapala bardzo późno. Teraz się pojawił komunikat też fuel low, czyli niski poziom paliwa. I słuchajcie, stało się to przy 37 niby kilometrach pozostałych. No to wyobraźmy sobie, że jesteśmy gdzieś na autostradzie. Jedzie jakaś, nie wiem, osoba, która nie zważa uwagi na poziom paliwa. Przykładowo moja małżonka totalnie nie zwraca na to uwagi. Niestety, taką ma wadę. I nagle niby 37 km, a najbliższa stacja na przykład, nie wiem, za 50-60 km czy więcej. Ok, jedziemy na stację. Z ciekawości zobaczyć, ile spaliła. Klasycznie cały bak zrobiony tylko po Krakowie. Bardzo krótkie trasy, zima. W tej chwili jaka jest temperatura? A 1 stopień. Niby 10,8. Zrobione 457 km. No trochę mało jak na cały bak. No ale cóż. Tego trzeba się spodziewać po benzynie 2.0. I średnia prędkość, uwaga, tylko 20 km na godzinę. Innymi słowy, ta jazda z tego baku to jest jeden wielki korek. No i zaraz zobaczymy, czy to jest rzeczywiście 10,8. Ok, dojechałem na stację. W tym momencie jest 36 km niby pozostałych. Czyli słuchajcie, jeszcze raz, bak ma 58 litrów, rezerwa się zapala według książki, znaczy rezerwa ma 8,5 litra, czyli powinienem wlać 49,5 litra. No, zobaczymy, żebym wlał chociaż 48, bo nigdy tego nie mogę zrobić. No to tankujemy.
No i mamy 47 litrów. Czyli teoretycznie jeszcze ze dwa powinno wejść. A ja, jak to zwykle bywa, dolewam około litra. Ok. I ostatecznie 48, 38. Idziemy płacić. Ok, słuchajcie, zapłacone, czyli jeszcze raz wlaliśmy 48,38 litra. Zrobione 458,5. I teraz prosta kalkulacja. 48,38 dzielone na 458,5. Spalanie 10,5. No i miłe zaskoczenie. Czasami właśnie tak bywa, że komputer w Hondzie przekłamuje, ale na korzyść. Czyli spalanie nie 10,8, a 10, 10,5. No i pytanie do Was, czy to dużo? Pokazywałem Wam tę średnią prędkość i musicie mi wierzyć na słowo. To auto jeździ na co dzień tylko po Krakowie. Z domu do pracy 6 km. Teraz cały czas zimno. Silnik w jednym filmiku też Wam pokazywałem, że nawet się nie nagrzał dobrze. Czyli większość tych, znaczy większość, bardzo dużo z tych 458 km jest zrobione na totalnie zimnym silniku, na krótkich trasach. No i to spalanie 10,5. No ja jestem, słuchajcie, mimo wszystko bardzo zadowolony, no bo auto jest dużych rozmiarów, no i jest to benzyna. Fakt faktem, ja nie jeżdżę, słuchajcie, ostro. No i ja jeżdżę cały czas w trybie Econ, tu się muszę przyznać. Econ włączony, koniczynka się świeci. W Maździe nawet nie mam takiej opcji u żony, żeby wcisnąć Econ. Nagrywałem wam taki filmik o Econ. Link do niego wrzucę wam pod koniec i może w opisie. Pytanie, czy warto jeździć na Econ, czy nie. Szczerze powiedziawszy, nigdy nie testowałem, żeby zrobić cały bak bez Econ. No bo człowiek chce zaoszczędzić, no to wiadomo, lepiej, żeby palił mniej. Auto do tego przy tym Econ jest ewidentnie bardziej mulaste, to też muszę przyznać. No ale ja swoje lata mam. Nie jeżdżę jakoś specjalnie ostro. Jak chcę sobie poszaleć, to szczerze powiedziawszy biorę Mazdę żony. Tamto auto naprawdę jest stworzone do ostrej jazdy. Mały gokart, jak zawsze mówię.
I na sam koniec, żeby Was nie wprowadzić w błąd, otworzyłem książkę. Dawno tego nie robiłem, instrukcję obsługi, żeby się upewnić, jaki jest bak. Rzeczywiście jest napisane jak byk, 58 litrów. Tutaj jest dział o tankowaniu, tankowanie. Szkoda, że w tym dziale nie napisali, jaka jest rezerwa. Musiałem gdzie indziej tego szukać i szukałem chyba z 10 minut. Informują też, że można lać 9,5 lub więcej, a z braku laku można wlać 9,1. Tylko piszą, że można tak jechać nie przez jakiś dłuższy odcinek. Tu jak słuchajcie, czytam, jak tankować, to aż się śmiać chcę. Po prostu dla blondynki. Chociaż nie obrażając mojej kochanej żony, może by jej się przydała taka instrukcja. Co ciekawe, a to pokażę Wam, a może jeszcze tu Wam pokażę. Honda, słuchajcie, w oficjalnej książce serwisowej, instrukcja obsługi, informuje, jak obliczać tankowanie. I robią to tak jak ja, czyli po prostu dzielę paliwo przez kilometry, no ale chcą, żeby jeszcze pomnożyć przez 100 najpierw. Czyli 100 razy litry paliwa podzielić przez przejechane kilometry i pięknie nam wyjdą litry. No ja nie mnożę razy 100, po prostu dzielę paliwo przez kilometry i po przecinku tam widać od razu, która wartość nas interesuje. No i jeszcze ta rezerwa. Ona jest tutaj przy opisie kontrolek. Lampka rezerwy zapala się w przypadku rezerwy paliwa, gdy w zbiorniku pozostało około 8,6. Więc lekko Was okłamałem, bo mówiłem 8,5. Zapala się, jak najszybciej zatankować. Ok, dzięki, trzymajcie się.